Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Raport ARK Invest wskazuje na to, że cena bitcoina może osiągnąć siedemset tysięcy dolarów już w roku dwa tysiące trzydziestym, albo nawet półtora miliona dolarów w byczym scenariuszu. Predykcje te pokazują duże prawdopodobieństwo inwestycji ze strony instytucji, traktowanie bitcoina jako cyfrowego złota, przenoszenie kapitału do bitcoina, traktując go jako tak zwany safe haven, czyli bezpieczną przystań, akumulację bitcoina ze strony państw, czyli tak zwane rezerwy bitcoinowe, ze strony korporacji oraz włączenie coraz większej liczby usług finansowych do sieci bitcoina. Oczywiście jak każdy raport, pamiętajcie, to są tylko przypuszczenia, nie porady inwestycyjne, ale przypomnijmy sobie kilka podstaw. Wskaźnik inflacji bitcoina versus wskaźnik inflacji złota. Ten pierwszy jest bezpośrednio skorelowany z podażą bitcoina, która z każdego cyklu halvingowego spada o połowę, czyli co cztery lata produkowanych bitcoinów jest o połowę mniej. A to powoduje, że procent, który może być wykopany, jest coraz, coraz mniejszy, a podaż bitcoina dąży do stu procent, czyli do dwudziestu jeden milionów i już teraz jesteśmy praktycznie przy tej liczbie. I to zaledwie siedem linii kodu, które w sposób matematyczny definiują tę politykę pieniężną bitcoina. Wszyscy wiemy, że bitcoin jest chwiejny, ale z roku na rok ta chwiejność spada. Dlaczego? Ponieważ rośnie jego kapitalizacja. Im większe aktywo, tym chwiejność jest mniejsza. Ale pomimo tego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym Bitcoin nadal był aktywem, w które najbardziej opłacało się inwestować. Ponad sto dwadzieścia dwa procent zysku, dając średni roczny wzrost na poziomie sześćdziesięciu siedmiu procent przez ostatnie pięć lat. Dla porównania złoto zaledwie dwadzieścia sześć procent w ostatnim roku przy średniej rocznej dziesięcioprocentowej stopie zwrotu z ostatnich pięciu lat. A dla porównania na nieruchomościach w dwa tysiące dwudziestym czwartym można było według tego raportu zyskać średnio trzy i dziewięć dziesiątych procent. W dwa tysiące dwudziestym czwartym doświadczyliśmy również E T F-ów na bitcoina. I tak dla porównania, E T F-y na złocie potrzebowały aż osiemdziesięciu sześciu miesięcy do wygenerowania takiego samego napływu kapitału, jakie E T F-y bitcoina wygenerowały w zaledwie jeden rok. Innymi słowy, napływ kapitału do E T F-ów bitcoinowych był około ośmiokrotnie szybszy. Warto również pamiętać historię bitcoina, ponieważ ta często może nam pomóc zrozumieć emocje, jakie panują na rynku. Tak przykładowo, uruchomienie spotowych E T F-ów na bitcoina, lokalny szczyt. Następnie upgrade Ethereum, również lokalny szczyt bitcoina. I co ciekawe, wyprzedaż niemieckiego rządu ze wszystkich swoich bitcoinów to był lokalny dołek, okolice pięćdziesięciu czterech tysięcy dolarów. Wtedy niemiecki rząd pozbył się pięćdziesięciu tysięcy swoich bitcoinów. Po takiej informacji oczywiście rynek odetchnął z ulgą Natomiast co ciekawe, rozpoczęcie wypłat bitcoinów ze zhakowanej giełdy Mount. Gox był to lokalny dołek, ale chwilę później jednak nastąpiły spadki. Przypomnijmy również sytuację, w której Donald Trump wygrał wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. Było to tuż przed wystrzałem, mocnym wystrzałem bitcoina. Ale warto też zwrócić uwagę, że pod tę decyzję rynek już grał, to znaczy spodziewaliśmy się tego, że Donald Trump wygra wybory, a już po tym jak wygrał, pojawiło się jeszcze większe FOMO, w związku z tym ta cena została jeszcze bardziej podbita. I na pierwszym takim lokalnym szczycie, wtedy po wyborach prezydenckich, stan Pensylwanii w U S A zaproponował strategiczną rezerwę bitcoinów. I takich wydarzeń oczywiście przez ostatnie lata było znacznie więcej, które działy się na dołkach i na szczytach, ale ten wykres pokazuje nam, że to, czy bardzo dobre informacje będą powodować dalsze wzrosty czy spadki, w dużej mierze zależy również od tego, jak wcześniej zachowywała się cena bitcoina, czy dane wydarzenie było już wycenione. Tak jak na przykład w przypadku wyprzedaży bitcoinów ze strony niemieckiego rządu. Albo na przykład w przypadku uruchomienia spotowych E T F-ów na bitcoina, gdzie rynek dużo wcześniej wycenił to wydarzenie, powodując ogromne wzrosty bitcoina jeszcze przed nim. Natomiast w przypadku zwycięstwa Donalda Trumpa widzieliśmy niepewność. Połowa obstawiających twierdziła, że wygra Donald Trump, druga połowa, że Kamala Harris. Dlatego rynek podbił cenę bitcoina przed wydarzeniem, jak również i po nim. No i warto również dodać, że jesteśmy za największymi wyprzedażami bitcoina w ostatnich latach. Wyprzedał się rząd niemiecki, o którym mówiliśmy, wyprzedała się giełda Mount. Gox, której tak wszyscy się obawiali, oraz, co ciekawe, rząd Stanów Zjednoczonych także częściowo się wyprzedawał. Jeżeli takie wydarzenia nie wpłynęły znacząco na cenę bitcoina, a tak naprawdę ta cena jeszcze potem wzrosła, to wyobraźmy sobie, co może być przez najbliższe lata. Tym bardziej, że liczba spółek, które akumulują bitcoiny, które je posiadają, z miesiąca na miesiąc rośnie. Jest to obecnie MicroStrategy, posiadające ponad czterysta czterdzieści sześć tysięcy bitcoinów o wartości ponad czterech miliardów dolarów, Marathon Digital posiadający dziesięć razy mniej, bo czterdzieści cztery tysiące bitcoinów, następnie Riot Platforms siedemnaście tysięcy, Hut osiem Mining dziesięć tysięcy, Tesla niecałe dziesięć tysięcy bitcoinów, Coinbase dziewięć i pół tysiąca, CleanSpark dziewięć tysięcy dwieście i tych spółek jest coraz, coraz więcej. Dodam do tego, że niewiele brakowało, żeby w tym roku również Microsoft zdecydował się na posiadanie bitcoinów, jednak ta propozycja została odrzucona. I na samym końcu zastanowię się z Wami, czy cena bitcoina ma szansę na dalsze wzrosty, czy może na spadki i kiedy. Zwróćcie uwagę na te dwa wykresy. Pierwszy to N U P L, który wielokrotnie Wam już pokazywałem. Za każdym razem, gdy dobijaliśmy do wysokich poziomów w tej metryce, czyli w metryce zysków na sieci bitcoina, Cena bitcoina osiągała wtedy swoje szczytowe poziomy. Co jest ważne, to jesteśmy poniżej tej linii trendu, to znaczy, że teoretycznie moglibyśmy dojść jeszcze powyżej niej i tym samym osiągnąć znacznie wyższe poziomy. Ale moje pytanie brzmi, jak dużo inwestorów korzysta już z takiej analizy, w związku z tym jak dużo inwestorów bierze pod uwagę właśnie tę linię trendu spadkowego, a jeżeli duża część bierze pod uwagę tę linię trendu spadkowego, to prawdopodobnie decyduje się realizować zyski wcześniej. A zatem pytanie, czy tym razem te zyski nie będą realizowane znacznie, znacznie wcześniej. Innymi słowy, ta linia trendu czy nie powinna mieć jeszcze większego nachylenia ku dołowi. Z drugiej jednak strony, jeżeli zwrócimy uwagę na stopy finansowania na rynkach futures, to te pokazują nam, kiedy było FOMO. A FOMO jest bardzo istotne do tego, żebyśmy ocenili potencjalny koniec hossy. Warto zwrócić uwagę, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to FOMO było znacznie większe niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym. W związku z tym wydaje się, że jeszcze może istnieć jakiś cień prawdopodobieństwa na to, żeby to FOMO było znacznie większe na przełomie następnych miesięcy. Z drugiej jednak strony, jeżeli weźmiemy pod uwagę N U P L oraz te predykcje, że inwestorzy mogą się orientować i zabezpieczać zyski już znacznie, znacznie wcześniej, plus jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że w lipcu dwa tysiące dwudziestego piątego pojawi się decyzja dotycząca rezerw bitcoinów w Stanach Zjednoczonych, to może być bardzo pozytywne wydarzenie. To biorąc pod uwagę te trzy aspekty, że nie widzieliśmy jeszcze takiego dużego natężenia emocji, jakie było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, że inwestorzy starają się ostrożniej podchodzić teraz do akumulacji bitcoina na tak dużych poziomach zysku, oraz że istnieje wydarzenie, które może potencjalnie być bardzo bycze dla rynku, czyli rezerwy bitcoina w Stanach Zjednoczonych, decyzja w lipcu, to moje pytanie brzmi, czy ta cena przez najbliższe kilka miesięcy, być może do kwietnia, maja, nie będzie utrzymywała się podobnie jak w okresie od maja do września dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli trend boczny spadkowy, a następnie na miesiąc, dwa przed lipcem, czy dopiero nie pojawi się duże zainteresowanie na nowo Bitcoinem, czy inwestorzy wtedy na nowo nie przypomną sobie o tej sytuacji i czy cena nie zostanie spompowana po raz kolejny. Pytanie, jak bardzo i jak dobra informacja przyjdzie do nas ze strony rządu Stanów Zjednoczonych dotycząca rezerw bitcoinowych. To wszystko będzie miało ogromny wpływ, będziemy to analizować na bieżąco, także zostańcie na tym kanale, zasubskrybujcie, żeby mieć powiadomienia o tego typu analizach. A jeżeli chcecie mieć powiadomienie o tym, że ta linia trendu na N U P L jednak zostanie przebita, że możemy zbliżać się do końca hossy, to koniecznie zasubskrybujcie za free jeden z moich publicznych proalertów, które stworzyłem, wskazujące na to, że szczyt hossy się zbliża, albo że w tym momencie już jesteśmy w potencjalnym szczycie hossy. Ja te proalerty Wam udostępnię, także możecie je łatwo skopiować. I dodam także, że MaxData App niebawem może podnosić ceny swoich dostępów. Także jeżeli o nich myśleliście, to lepiej zdecydować się wcześniej. Życzę Wam udanego dnia, trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. Cześć.